Warto by było pomyśleć o tym w kontekście nieco odmiennym do tego, który najczęściej z nastolatkiem nam się jako z okresem rozwojowym wiążą i jako o pewnym ustanowionym przez dorosłych okresie ochronnym. Takim, w którym paradoksalnie nie będziemy stawiać dodatkowych wymagań w momencie, kiedy będziemy widzieć, że gdzieś tam te systemy nie dają sobie z tym rady, tylko będziemy troszeczkę ustępować. To jest o tyle istotne, myślę, że to jest o tyle istotna propozycja, że dorośli współczesnych rodzin czy dorośli współczesnych czasów poszli i idą raczej chyba w odwrotnym kierunku. Raczej mamy dzisiaj takie czasy, w których szczególnie rodzice w pełni oczywiście zaangażowani w to, co dzieje się w przestrzeni społecznej wokół i z ich dziećmi, popełniają tutaj błąd funkcjonowania odwrotnego. To znaczy widząc pewne kłopoty w innym miejscu i w innym obszarze powodów, mówią coś w rodzaju, no jeżeli ty tak do mnie, to ja ci tutaj raczej położę, czy przycisnę, czy przykręcę śrubę tak, żebyś ty nie miał czasu na robienie tego, co mi w danym momencie nie pasuje. To, że odbieramy nastolatki w ten sposób, jest naturalne, tak jak to Państwu opisywałem wcześniej. Natomiast to, że jest to poprawny odbiór, to już jest zupełnie, czy to jest poprawny odbiór, to jest już zupełnie inna sprawa, bo wszystko wskazuje, szanowni Państwo, na to, że jednak nie, że te zachowania, które bierzemy za atak, są nawet nie obroną, ale wołaniem o pomoc. Te strefy napięć zawsze takie były i zawsze takie będą, natomiast współczesny świat jest jednak takim miejscem, w którym rzadko kiedy mamy ochotę poszukiwać z tymi młodymi kompromisu. A jeżeli już poszukujemy, to z perspektywy czegoś, co Pierre Bourdieu nazywał przemocą symboliczną, czyli takiego spojrzenia w kategoriach dobrze, ty tam sobie się rozwijaj, ty tam masz swój świat, ja ci ewentualnie pewną przestrzeń zostawię, ale tak naprawdę to przecież ja decyduję i ja będę ci wyznaczał progi, w których funkcjonujesz. Trochę za mało tych młodych ludzi słuchamy. Warto byłoby, myślę, to troszkę zmienić, ponieważ efekt jest taki, że od kilku lat, tak jak Państwu powiedziałem, rosną nam w Europie zachowania, których byśmy absolutnie u swoich podopiecznych nie chcieli. Może inaczej, w 2019 roku pewnie niedługo będą wyniki z 2020, chociaż one mogą nas tutaj przerazić i warto też być na to gotowym, szczególnie jeżeli pracujemy czy gdzieś tam zaglądamy w te obszary. Ja mówię o statystyce samobójstw wśród dzieci, szczególnie do 15 roku życia czy 16 roku życia.
One nas mogą w tym specyficznym roku bardzo zaskoczyć. Warto by jednak mimo wszystko być przygotowanym, że ten rok jest pod tym względem specyficzny i znowu oczywiście nie będziemy się usprawiedliwiać. Chodzi mi tylko o to, że ten skok może być naprawdę przerażający. A już w 2019 roku nie wyglądało to najlepiej, bo byliśmy na drugim miejscu w Europie, jeśli chodzi o nasz kraj i samobójstwa wśród dzieci. Gorzej było pod tym względem tylko u naszych bezpośrednich zachodnich sąsiadów. Ale trzeba powiedzieć, że różnice między pierwszym miejscem w tej niechlubnej statystyce a ostatnim nie były takie duże. Innymi słowy, to są zjawiska, które dzieją się wszędzie. No my jednak na naszym podwórku tutaj pozostańmy i spróbujmy nieco więcej o nim powiedzieć. No bo rzeczywiście jest źle w ciągu ostatnich kilku lat, a wcześniej nie mieliśmy takich poważnych problemów z młodymi. To zjawisko zaczyna narastać, nie tylko w kwestii liczby takich zdarzeń, ale proszę sobie wyobrazić również coraz młodszego wieku. W 2019 roku najmłodszy Polak, który próbował popełnić samobójstwo, miał 6,5 roku. No to są tak z perspektywy przeciętnej sytuacji, przeciętnego myślenia dorosłego człowieka sytuacje wręcz niewyobrażalne.